Witam. Cześć. Papa Louie 3 When Sundays Attack Warp Kick kolejny. 26. A to sobie sprawdzałem tak. Czy działa zapis. To nas interesuje, bo my gramy na środkowym zapisie. I nieosiągnięcie. Level 4. Alberto. Wchodzi, rozwala Sundaysy i wychodzi. Mam 120 coinów, ale to nie będziemy kupować. Alberto jeden niewykorzystany, a potem Penny. Okej. O już. Ostatnio co nagrywałem to Cactus McCoy, a tam są inne ustawienia, tak. I też ostatni odcinek, który wszedł przed Papa Louie 3, też był o właśnie Cactus McCoy, tak. A tam są inne ustawienia, jeśli chodzi o sterowanie. Już mi się pokićkało. Chciałem S-ką atakować, a tutaj się atakuje spacją. Dobra, trzeba się trochę odezwać, bo w sumie tak latam i szukam tych Sundaysów, nie? Już jednego zniszczyłem. Trochę bomb poniszczyłem i tak dalej. A coś się do was trzeba odezwać. Po cichu. Nie ma co. Grać, nie? A teraz będziecie mieli Papa Louie 3 do końca serii, tak? Codziennie. Prawie codziennie, bo w niedzielę nie. Według planu. A plan pokazuje, że codziennie będziecie mieli Papa Louie 3, aż gry nie skończę. Bo według moich obliczeń pokazuje, że jeszcze potrzebuję 9 terminów, łącznie z tym, w tym ten. I będziemy mieli koniec gry. Dobra. Nie tak. Z tego okienka to było, nie? Przecież nie wiem, po co ja niszczę te wszystkie krakersy, skoro wystarczyłoby, że zniszczyłbym. No właśnie. Chciałem niszczyć wszystkie krakersy, nie wiem po co. Dobra, spadamy stąd. 4 Sundaysy już są zrobione. I limonka nas trochę musi poprzewozić.
Chciałem przyspieszyć, nie dał rady. Dobra. Znowu zdążę go złapać? Nie. Nie zdążę. A, chyba się ten przesunął, jak wyszedłem i wszedłem do świata tego. Do drugiego etapu. Okej. Przeskoczymy sobie. Tam do góry nie będę szedł, żeby te krakersy niż. Oj. Co mi się... Znowu chciałem eską atakować. Chociaż no dobra. Mogę zebrać tą monetkę. To są dodatkowe krakersy. Mogę je zdaszować. Ojej. A my górą idziemy. Mogę cię? Zestrzelić o? Mogę. Tu jest jakaś drabina, to może ona gdzieś prowadzi. O właśnie. Są miejsca do zdaszowania. Prawie o nich zapomniałem. Jeszcze ananasik i spadamy stąd. Mamy 7 Sundaysów. Jeszcze 3. I gdzieś trzeba znaleźć życie. Ciach. A, dobrze, że odbiło mnie i bomba wybuchła, zanim ja spadłem na nią. Chcę cię zniszczyć. No. Żeś mi nie spadał na głowę, bo szkoda mi życia. A was zrobię z dashem. No, dashem też mogę przeciwników pokonywać, nie?
I mamy warpa. Jeszcze trzeba wynieść te monety z tego levelu. Warp Key 26 już zdobyty, nie? O. Byłem, bo miałem balon obok siebie, tylko że był za plecami. I nie trafiłem w niego. Prosto w niego nie trafiłem. Trochę to śmieszne, ale faktycznie tak było. SK to jest jak strzałka w dół. Chodź. Już. O. Odejdź. O, jest. Już tam nie trzeba niszczyć. Chyba że sam się któryś wykąpie. Zjeżdżamy stąd. Nie wiem, że komentowałem to, że ktoś temu Lepanczowi zamalował oczy tutaj w tym levelu. Okej. Zabieramy ci życie. Potrzebujemy jeszcze ci 4 życia zabrać. 4 życia. O. Wydawało mi się, że mu na ręce skoczyłem, ale jak widać zaliczyło stana na nim. Każdy ma szansę z nim, jak i z tym Radley Madishem wygrać. <laughs> No i co teraz? Trafię cię? No, trafiłem. Po prostu mi podjechał pod nogi. Chciał się ślizgać i ja go trafiłem wtedy. Czyli Alberto ma osiągnięcie, czyli pokonanie naszego bossa. A, nie zebrałem tej monety. Szkoda. Teraz ją zebrałem. Znaczy szkoda, nie zebrałem monety to jedno, ale spadłem, to drugie. Okej, wychodzimy stąd. I do zobaczenia przy następnych warpach. No tak, przecież ja mogłem tędy wyjść. Nie kliknąłem kontynuuj, tylko wyszedłem prosto do menu. Okej, no to cześć.